Ostatnie życzenie. Ziarno prawdy. Czarne punkciki na jasnym, pozaznaczonym pasmami mgły tle nieba, poruszając się, przyciągnęły uwagę Wiedźmina. Było ich wiele. Ptaki krążyły, zataczając wolne, spokojne kręgi, potem raptownie zniżały lot i zaraz znów wzlatywały w górę, bijąc skrzydłami. Wiedźmin obserwował ptaki przez dłuższy czas. Oceniał odległość i przypuszczalny czas potrzebny na jej pokonanie, z poprawką na rzeźbę terenu, gęstwę lasu, na głębokość i przebieg jaru, który podejrzewał na trasie. Wreszcie odrzucił płaszcz, o dwie dziurki skrócił pas, na ukos przecinając pierś. Głowica i rękojeść miecza przerzuconego przez plecy wyjrzały z nad prawego barku. Nadłużymy trochę drogi, Płotka, powiedział. Zjedziemy z traktu, ptaszyska, jak mi się zdaje, nie krążą tam bez przyczyny. Klacz rzecz jasna nie odpowiedziała, ale ruszyła z miejsca, posłuszna głosowi, do którego przywykła. Kto wie, może to jest padły łoś, mówił Geralt. Ale może to nie łoś, kto wie. Jar rzeczywiście, tam gdzie się go spodziewał, w pewnym momencie Wiedźmin z góry spojrzał na korony drzew, ciasno wypełniające rozpadlinę. Zbocza wąwozu były jednak łagodne, a dno suche, bez tarniny, bez gnijących pni. Pokonał jar łatwo. Po drugiej stronie był brzozowy zagajnik, za nim duża polana, wrzosowisko i wiatrołom wyciągający w górę macki poplątanych gałęzi i korzeni. Ptaki spłoszone pojawieniem się jeźdźca wzbiły się wyżej, zakrakały dziko, ostro i chrapliwie. Geralt od razu zobaczył pierwsze zwłoki. Biel baraniego kożuszka i matowy błękit sukni wyraźnie odcinały się od pożółkłych kęp turzycy. Drugiego trupa nie widział, ale wiedział, gdzie leży. Położenie zwłok zdradzała pozycja trzech wilków, które patrzyły na jeźdźca spokojnie, przysiadłszy na zadach. Klacz Wiedźmina parsknęła. Wilki, jak na komendę bezszelestnie nie spiesząc się, potruchtały w las, co jakiś czas odwracając w stronę przybysza trójkątne głowy. Geralt zeskoczył z konia. Kobieta w kożuszku, w błękitnej sukni nie miała twarzy, gardła i większej części lewego ucha. Wiedźmin minął ją, nie schylając się. Mężczyzna leżał twarzą ku ziemi. Geralt nie odwracał ciała, widząc, że i tu wilki, i ptaki nie próżnowały. Nie było zresztą potrzeby dokładniejszego oglądania zwłok. Ramiona i plecy wełnianego kubraka pokrywał czarny, rozgałęziony deseń zaschniętej krwi. Było oczywiste, że mężczyzna zginął od ciosu w kark, zaś wilki zmasakrowały ciało dopiero później.
Na szerokim pasie obok krótkiego korda drewnianej pochwie mężczyzna nosił skórzaną sakwę. Wiedźmin zerwał ją, wyrzucił kolejno w trawę krzesiwo, kawałek kredy, wosk do pieczętowania, garść srebrnych monet, składany nożyk do golenia w kościanej oprawie, królicze ucho, trzy klucze na kółku, amulet z falicznym symbolem. Dwa lisy, pisane na płótnie, zawilgły od deszczu i rosy. Runy rozlały się, zamazały. Trzeci na pergaminie był również zniszczony, wilgotny, ale czytelny. Był to list kredytowy, wystawiony przez krasnoludzki bank w Murivel na kupca o nazwisku Rul Asper lub Aspen. Suma akredytywy była niewielka. Schyliwszy się, Geralt uniósł prawą rękę mężczyzny. Tak jak się spodziewał, miedziany pierścień wrzynający się w opuchły i zsiniały palec nosił znak cechu płatnerzy, stylizowany hełm i przyłbica, dwa skrzyżowane miecze i runę A wyrytą pod nimi. Wiedźmin wrócił do trupa kobiety. Kiedy odwracał ciało, coś ukłuło go w palec. Była to róża przypięta do sukni. Kwiat zwiądł, ale nie stracił koloru. Płatki były ciemno-niebieskie, prawie granatowe. Geralt po raz pierwszy w życiu widział taką różę. Odwrócił ciało zupełnie i drgnął. Na odsłoniętym, zdeformowanym karku kobiety wyraźnie widać było ślady zębów. I to nie wilczych. Wiedźmin cofnął się ostrożnie do konia. Nie spuszczając wzroku ze skraju lasu, wspiął się na siodło. Dwukrotnie okrążył polanę, pochylony, bacznie lustrował ziemię, rozglądając się. Tak, Płotka, powiedział cicho, wstrzymując konia. Sprawa jasna, choć nie do końca. Płatnerz i kobieta przyjechali konno od strony tamtego lasu. Byli ponad wszelką wątpliwość w drodze do Murivel, do domu, bo nikt nie wozi ze sobą długo niezrealizowanych akredytyw. Dlaczego jechali tędy, a nie traktem, nie wiadomo. Ale jechali przez wrzosowisko, bok w bok. I wówczas, nie wiem dlaczego, oboje zsiedli lub spadli z koni. Płatnerz zginął natychmiast. Kobieta biegła, potem upadła i również zginęła. Oto coś, co nie zostawiło śladów, ciągnęło ją po ziemi, trzymając zębami za kark. To się wydarzyło 2 lub 3 dni temu. Konie rozbiegły się, nie będziemy ich szukać.
Klacz rzecz jasna nie odpowiedziała, prychała niespokojnie, reagując na znany sobie ton głosu. To coś, co zabiło oboje, ciągnął Geralt, patrząc na skraj lasu, nie było ani wilkołakiem, ani leszym. Ani jeden, ani drugi nie zostawiliby tyle dla padlinożerców. Gdyby tu były bagna, powiedziałbym, że to kikimora albo wiper. Ale tu nie ma bagien. Schyliwszy się, Wiedźmin odwinął nieco derkę przykrywającą bok konia, odsłaniając przytroczony do juków drugi miecz z błyszczącym ozdobnym jelcem i czarną karbowaną rękojeścią. Tak, Płotka, nadłożymy drogi. Trzeba sprawdzić, czemu płatnerz i kobieta jechali przez bór, a nie traktem. Jeżeli będziemy obojętnie omijać takie wydarzenia, nie zrobimy nawet na owiec dla siebie. Prawda, Płotka? Klacz posłusznie ruszyła do przodu, poprzez wiatrołom ostrożnie przestępując wykroty. Chociaż to nie wilkołak, nie będziemy ryzykować, ciągnął Wiedźmin, wyjmując z torby u siodła zasuszony bukiecik tojadu i wieszając go przy munsztuku. Klacz parsknęła. Geralt rozsznurował nieco kaftan pod szyją, wydobył na zewnątrz medalion z wyszczerzoną wilczą paszczą. Medalion zawieszony na srebrnym łańcuszku podrygiwał rytm chodu konia, jak rtęć rozbłyskując w promieniach słońca. Czerwone dachówki stożkowatego dachu wieży dostrzegł po raz pierwszy ze szczytu wzniesienia, na który wspiął się, ścinając łuk zakrętu niewyraźnej ścieżki. Zbocze porośnięte leszczyną zatarasowane zeschłymi gałęziami, usłane grubym dywanem żółtych liści nie było zbyt bezpieczne dla zjazdu. Wiedźmin wycofał się, ostrożnie zjechał po pochyłości, wrócił na ścieżkę. Jechał powoli, co jakiś czas wstrzymywał konia, zwisając z kulbaki. Wypatrywał śladów. Klacz targnęła łbem, zrażała dziko, zatupała, zatańczyła na ścieżce, wzbijając kurzawe zeschłych liści. Geralt, oplatając szyję konia lewym ramieniem, dłonią prawej ręki, złożywszy palce w znak Aksji, wodził nad łbem wierzchowca, szepcząc zaklęcie. Aż tak źle? Mruczał, rozglądając się dookoła, nie zdejmując znaku. Aż tak? Spokojnie, Płotka, spokojnie. Czar szybko podziałał, ale szturchnięta piętą klacz ruszyła z ociąganiem, tępo, nienaturalnie, tracąc elastyczny rytm chodu. Wiedźmin zwinnie zeskoczył na ziemię, poszedł dalej pieszo, ciągnąc konia za uzdę. Zobaczył mur. Pomiędzy murem a lasem nie było odstępu.
Ani wyraźnej przerwy. Młode drzewka i krzaki jałowców mieszały liście z bluszczem i dzikim winem uczepionym kamiennej ściany. Geralt zadarł głowę. W tym samym momencie poczuł, jak do karku drażniąc, podnosząc włosy, przysysa się i porusza, pełznąc niewidzialnie, miękkie stworzonko. Wiedział, co to jest. Ktoś patrzył. Odwrócił się wolno, płynnie. Płotka parsknęła, mięśnie na jej szyi zadrgały, poruszyły się pod skórą. Na boczu wzniesienia, do którego przed chwilą zjechał, stała nieruchomo dziewczyna wsparta jedną ręką o pień olchy. Jej biała powłóczysta suknia kontrastowała z połyskliwą czernią długich, szczochranych włosów spadających na ramiona. Geraltowi wydawało się, że się uśmiecha, ale nie był pewien. Była zbyt daleko. Witaj, rzekł, unosząc dłoń w przyjaznym geście. Zrobił krok w stronę dziewczyny. Ta, lekko obracając głowę, śledziła jego poruszenia. Twarz miała bladą, oczy czarne i ogromne. Uśmiech, o ile to był uśmiech, znikł z jej twarzy jak starty ścierką. Geralt zrobił jeszcze jeden krok. Liście zaszeleściły. Dziewczyna zbiegła po zboczu jak sarna, przemknęła pomiędzy krzakami leszczyny. Była już tylko białą smugą, gdy znikła w głębi lasu. Długa suknia zdawała się zupełnie nie ograniczać swobodnych jej ruchów. Klacz Wiedźmina zarżała jękliwie, podrywając w górę łeb. Geralt, wciąż patrząc w kierunku lasu, odruchowo uspokoił ją znakiem. Ciągnąc konia za uzdę, poszedł dalej powoli wzdłuż muru, tonąc po pas wśród łopianów. Brama, solidna, okuta żelazem, osadzona na przerdzewiałych zawiasach, opatrzona była wielką, mosiężną kołatką. Po chwili wahania Geralt wyciągnął rękę i dotknął ześniedziałego kółka. Odskoczył natychmiast, bo w tej samej chwili brama rozwarła się, skrzypiąc, chrzęszcząc, rozgarniając na boki kępki trawy, kamyki i gałązki. Za bramą nie było nikogo. Wiedźmin widział tylko pusty dziedziniec, zaniedbany, zarośnięty pokrzywą. Wszedł, ciągnąc konia za sobą. Oszołomiona znakiem klacz nie opierała się, ale nogi stawiała sztywno i niepewnie. Dziedziniec z trzech stron okalony był murem i resztkami drewnianych rusztowań. Czwartą stanowiła fasada pałacyku, pstrokata ospą podpadanego tynku, brudnymi zaciekami, girlandami bluszczu. Okiennice, z których oblazła farbą, były zamknięte. Drzwi również.
Geralt przerzucił wodze płotki przez słupek przy bramie i poszedł wolno w stronę pałacyku żwirową alejką, wiodącą obok niskiej cembrowni niedużej fontanny pełnej liści i śmiecia. W środku fontanny na fantazyjnym cokole prężył się delfin wykuty z białego kamienia, wyginając w górę obtłuczony ogon. Obok fontanny na czymś, co bardzo dawno temu było klombem, rósł krzak róży. Niczym oprócz koloru kwiatów krzak ten nie różnił się od innych krzaków róży, jakie przychodziło oglądać Geraltowi. Kwiaty stanowiły wyjątek, miały kolor indyga z lekkim odcieniem purpury na końcach niektórych płatków. Wiedźmin dotknął jednego, zbliżył twarz, powąchał. Kwiaty miały typowy dla róż zapach, ale nieco bardziej intensywny. Drzwi pałacyku i równocześnie wszystkie okiennice otwarły się z trzaskiem. Geralt raptownie uniósł głowę. Alejką, zgrzytając żwirem, pędził prosto na niego potwór. Prawa ręka Wiedźmina błyskawicznie pomknęła do góry, ponad prawe ramię. W tym samym momencie lewa targnęła mocno za pas na piersi, przez co rękojeść miecza sama wskoczyła do dłoni. Brzeszczot, z sykiem wyskakując z pochwy, opisał krótkie, świetliste półkole i zamarł, wymierzony ostrzem w kierunku szarżującej bestii. Potwór na widok miecza wyhamował, zatrzymał się. Żwir prysnął na wszystkie strony. Wiedźmin ani drgnął. Stwór był człekokształtny, ubrany w podniszczone, ale dobrego gatunku odzienie, niepozbawiony gustownych, choć całkowicie niefunkcjonalnych ozdób. Człekokształtność sięgała jednak nie wyżej niż przybrudzona kryza kaftana, nad nią wznosił się bowiem olbrzymi, kosmaty jak u niedźwiedzia, łeb z ogromnymi uszami, parą dzikich ślepi i przerażającą paszczą pełną krzywych kłów, w której niby płomień migotał czerwony ozór. Precz stąd, człeku śmiertelny, ryknął potwór, machając łapami, ale nie ruszając się z miejsca, bo pożrę cię, na sztuki rozerwę. Wiedźmin nie poruszył się, nie opuścił miecza. Głuchy jesteś? Precz stąd! Wrzasnęło stworzenie, po czym wydało z siebie odgłos będący czymś pośrednim pomiędzy kwikiem wieprza a rykiem jeleniego samca.
Okiennice we wszystkich oknach <clears throat> zakłapały i załomotały, strząsając gruz i tynk z parapetów. Ani wiedźmin, ani potwór nie poruszyli się. Umykaj, pókiś cały, zaryczał stwór. Ale jak gdyby mniej pewnie, bo jak nie, to... To co? Przerwał Geralt. Potwór zasapał gwałtownie, przekrzywił potworną głowę. Patrzcie go, jaki śmiały, rzekł spokojnie, szczerząc kły, łypiąc na Geralta przekrwionym ślepiem. Opuść to żelazo, jeśli łaska. Może nie dotarło do ciebie, że znajdujesz się na podwórzu mojego własnego domu. Może tam, skąd pochodzisz, jest zwyczaj wygrażania gospodarzowi mieczem na jego własnym podwórzu? Jest, potwierdził Geralt, ale tylko względem gospodarzy, którzy witają gości rykiem i zapowiedzią rozrywania na sztuki. Ach, zaraza, podniecił się potwór. Jeszcze mnie będzie obrażał przybłęda. Gość się znalazł. Pcha się na podwórze, niszczy cudze kwiaty, panoszy się i myśli, że zaraz wyniosą chleb i sól. Tfu! Splunął potwór. Sapnął i zamknął paszczę. Dolne kły pozostały na wierzchu, nadając mu wygląd odyńca. I co? Rzekł wiedźmin po chwili, opuszczając miecz. Będziemy tak stać? A co proponujesz? Położyć się? Prychnął potwór. Schowaj to żelazo, mówię. Wiedźmin zręcznie wsunął broń do pochwy na plecach, nie opuszczając ręki, pogładził głowicę sterczącą powyżej ramienia. Wolałbym, powiedział, żebyś nie wykonywał zbyt gwałtownych ruchów. Ten miecz zawsze da się wyjąć i to prędzej niż myślisz. Widziałem, harknął potwór. Gdyby nie to, już dawno byłbyś za bramą ze śladem mojego obcasa na rzyci. Czego tu chcesz? Skąd się tu wziąłeś? Zabłądziłem, skłamał wiedźmin. Zabłądziłeś, powtórzył potwór, <clears throat> wykrzywiając paszczę w groźnym grymasie. No to się wybłądź. Za bramę znaczy się. Nastaw lewe ucho ku słońcu i tak trzymaj, a wnet wrócisz na trakt. No, na co czekasz? Woda tu jest? Spytał spokojnie Geralt. Koń jest spragniony i ja również, jeśli ci to specjalnie nie wadzi. Potwór przestąpił z nogi na nogę, podrapał się w ucho. Słuchaj no, ty, rzekł. Czy ty się mnie naprawdę nie boisz? Powinienem? Potwór rozejrzał się, chrząknął, zamaszyście podciągnął bufiaste spodnie. A zaraza, co mi tam? Gość w dom. Niecodziennie trafia się ktoś, kto na mój widok nie ucieka lub nie mdleje. No dobra. Jeśliś strudzony, ale uczciwy wędrowiec, zapraszam cię do środka. Jeśliś jednak zbój albo złodziej, ostrzegam. Ten dom wykonuje moje rozkazy. Wewnątrz tych murów rządzę ja.
Uniósł kosmatą łapę. Wszystkie kynice ponownie zaklekotały o mur, a w kamiennej gardzieli delfina coś głucho zaburczało. Zapraszam, powtórzył. Geralt nie poruszył się, patrząc na niego badawczo. Mieszkasz sam? A co ci obchodzi, z kim ja mieszkam? Rzekł gniewnie stwór, rozwiewając paszczę, po czym zarechotał głośno. Aha, rozumiem. Pewnie ci idzie o to, czy mam 40 pachołków dorównujących mi urodą. Nie, nie mam. To jak? Zaraza. Korzystasz z zaproszenia danego ze szczerego serca? Jeśli nie, to brama jest tam dokładnie za twoim tyłkiem. Geralt skłonił się sztywno. Zaproszenie przyjmuję, rzekł formalnie. Prawu gościny nie uchybię.